Siemaneczko, witajcie ziomeczki, ja jestem TheDawidPL i dzisiaj kolejny vlog na moim kanale, mniej więcej tak. I dzisiaj e, będę tak rozmawiał o różnych sprawach, hehe. I, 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 i. Ostatnio dropnąłem kosę, ale chyba o tym mówiłem, chyba. Mm. Więc ta kosa jest piękna, jak już mówię. Więc yy, muza w tle będzie. Nawet już jest muza w tle. Mm-hmm. Bardzo fajna, dobra. Więc <clears throat> ja robię krótkie cięcie i no. Dobra, jestem już po cięciu. <clears throat> Jestem już po cięciu. Więc, dobra. Ogólnie rzadko są filmiki. Dlaczego? Dlatego, że są rzadko filmiki, bo no szkoła naprawdę też. Już z tą szkołą przesadza, przesadzają, serio. Yy, więc no. Więc też z tą szkołą przesadzają, więc co no, to było takie info. Ja się z wami żegnam. Komentujcie, subskrybujcie. Na razie, cześć i pa! YOLO!